I thought you said you had survivors here.
Witam was, moi widzowie, z tej strony W co ja szpilam.
Obviously not anymore.
Poprawię sobie mikrofon. W co ja szpilam.
Guys, come on. We gotta at least check the place. Somebody might have survived.
Coś tu się stało. Skończyliśmy, jak odnaleźliśmy tą dziewczynę, wyszłem z gry, żeby montować. Jak załączyłem, to pojawiło mi się coś takiego. Od razu w domu się pojawiłem.
He's gone.
Yeah.
Nie żyją. Ociu.
Poor bastard. Well, looks like he's got a wallet on him or something.
What the hell, Ed?
To check his ID, for Christ's sake. Shit!
Oni też fajną reakcję mają, stoją.
Get it off! Get it off! Get it off! Help me!
Ciu, 6 strzał i... Ciota.
That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead. How the hell does that happen?
I don't know, man.
Jezu, nie płacz.
Doesn't make sense.
Wszystko się da naprawić.
We can't stay here. Come on, let's grab what we can and get moving.
Dobra. Pięknie. Amo. Nic mi się już tu chyba nie przyda. Przyda, bo nie mam broni tej. Podręcznej. Tak więc ona się przyda. Więc tak, musimy ruszać dalej.
Where'd you come from, anyway?
Me and a couple guys from the unit came up here to do some deer hunting.
Dobra, oszczędzamy kondycję w razie ucieczki.
You don't miss much, do you? Anyway, we were on our way back when these psychos rushed us out of Dodge.
No nie no, przez płot przeskoczę. Nie chce mi się biec dookoła.
So, where are we going?
I don't know. I guess we just head to town and try to find somebody.
Przeładujmy.
Yeah, or...
Or...
Well, I kind of took that guy's walkie-talkie. Maybe we can raise somebody on that.
Jesus, Ed, why did you do that?
I don't know. I figured if he had a radio, there must be somebody on the other end.
On zamknięty chyba.
So you robbed a dead guy, and you expect his friends to help us out?
Dokąd ja mam iść? Tu, czyli muszę auto wziąć.
I mean, maybe they didn't even <laughs> really like the guy.
Dad? Dad, are you there?
Oh.
Ociu.
Hello? Can you hear me?
Who is this?
Listen, we're stuck up here on Mount Tanner.
Już się bałem, że zostałem pogryziony.
Need medical attention. Can you help us?
Ten potrzebuje pomocy. Nie.
Się boję. Ja nie chcę zostać tym sztywnym.
Searching Spencer Mill. We're on our way. A little,
Ale nie chcę przede wszystkim być rannym, bo z tym będzie tragedia. Obym teraz szybko jakiś lek znalazł. Ktoś mi dzwoni, wracam za chwilę. Dobra, jestem z powrotem, brat do mnie dzwonił. <clears throat> Trochę za głośny mam ten dzwonek. Dobra, tutaj mamy ten lek, którego tak bardzo oczekiwałem. Czyli tutaj już nic nie ma. I co, ja mam teraz do auta iść? Przecież nie znalazłem kluczyków. Ja bym wolał, żeby to było na odwrót, żeby ta dziewczyna poszła do przodu, a on siedział z tyłu. Oczywiście moje prawo jazdy jest przepiękne. Ja grałem w demo i pamiętam, że tutaj się skończyła gra. No, demo. Ociu. Nie ma tu już chyba innego auta. No tak to bym go chyba znalazł. Ale gonią nas zombiaki. Nie, no nie gadaj, że tam jest zabarykadowane. No to jest po prostu nienormalne. No ciu, mam przesrane. Da się to jakoś obejść. Nie. Trudno, trzeba walczyć. Żeby dwóch musiało się rzucić na jednego zombiaka, no to jest po prostu magia świąt. Tam dalej są zombiaki. I biegną, no, jest ich coraz więcej. No to jak ja mam zrobić, jak już auta nie mam, no.
Whoa, listen, asshole! All right, we don't want any trouble.
Nie chciałbym szybko kończyć tej serii, więc postaram się nie zginąć. Chwila. Ale dobra, ona jest przyjaciółką, on jeszcze nie, tak więc jeżeli on zginie, to będę nią grał. Tak więc, ale on pewnie zginie, coś tak czuję, no.
Ale dobra, no. Super, fajnie, bo zabijaliśmy ich, ale gdzie ja mam teraz iść? O, chyba mam, ale idą zombiaki.
Incoming!
I don't know, it looks like we can climb up over here, maybe?
Dobra, mam. Jezu, tyle szukania. Słuchajcie, ja chcę robić, i już to mówiłem w poprzednim odcinku, chcę robić krótkie te odcinki.
You were really you think?
Tak więc za chwilę prawdopodobnie będę kończył ten odcinek.
We're headed your way. You said you were holed up in a church? The hell's happening around here?
You haven't heard?
Chodźcie.
No cell reception on the way.
Gdzie ona jest? Biegnie.
Guess you could say we've been out of the loop.
All we know is a bunch of crazy people trying to eat us.
It started, what, 2 days ago?
Dobra.
At first it was just weird stories on the news. Random maulings, violent incidents at hospitals, black helicopters in the sky, just strange stuff.
Te auto mi się chyba bardziej podoba.
I guess they were trying to keep it quiet. But that didn't last too long.
Dobra.
People figured it out pretty quick.
Czemu ona nie pójdzie do przodu?
These guys, they don't dead.
Nie rozumiem.
They come back
Dobra, jedziemy.
I told you that guy's dead.
Seems like the only way to stop is to stop Anything else, they just keep coming.
Ach, przy jeździe mam trochę spadek FPS-ów.
So you're saying these things
Ogólnie mam mało FPS-ów, bardzo was za to przepraszam.
I don't know.
Mam te programy dalej w tle uruchomione i nie mogę ich wyłączyć, no przepraszam was bardzo za to.
Maybe it's some kind of messed up super virus. Maybe it's rabies from outer space, or black magic, or the wrath of Almighty freaking God.
Dobra, ale gdzie mam jechać, bo ja chyba w złą stronę, nie, dobrą stronę jadę.
The death is good line.
So, wait a minute. What's the government response to all this?
Tu. Dobra.
Haven't they sent in the National Guard or something?
The government?
Nie, serio.
You don't get it. It's in total chaos.
Ja cię sunę, no co za pedał, no.
Not right now.
Wszedł mi prosto na drzwi.
Where were we?
Dobra.
The government? You don't get it. It's in total chaos. At first, they told us just to stay home, lock our doors, and wait for the all clear. Then the power died. No one ever sounded the all clear. So, how'd you end up on this frequency?
Just lucky, I guess.
Ach, lagi.
Been pretty chaotic up until now.
Strasznie.
You're not gonna tell us?
Mam nadzieję, że za chwilę minie.
I don't know you.
Dude, it's her dad.
You want to confess that you killed her father and told his radio before they patch you up?
Gdzie teraz? Teraz w lewo ciągle prosto.
Yeah, okay. Maybe we
Jak ciągle prosto? Aha, dobra, widzę tutaj. Co oni w tym domku tam mieszkają? Co się stało z tym autem?
Lily, did you invite these strangers?
Good, we made it.
That one doesn't look so good.
Name's Ed. Pleased to meet you.
Come with me, son. You'll see for God damn it! We got enough trouble without bringing in another freeloader to use up all our
Real nice, Alan. I offered them shelter. I'm letting them in. Us freeloaders have to stick together.
Girl's got the common sense God gave a tree stump. You're worse than your brother.
Come on, I'll give you the nickels for it.
No, tutaj skończę ten odcinek. Ale co mi się z autem stało? Może przy parkowaniu. Ja cię sunę, co za bóg. Głupi trochę, no cóż, dobra. Wchodzimy. Okej, no i tutaj kończę ten odcinek, no. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Tak więc zostaw łapkę w górę, komentarz oraz suba. Tak więc do następnego, cześć.
Drop the bomb.